Nie ma zboża, nie ma spirytusu, nie ma pieniędzy. Jak odzyskać długi? Blisko 200 rolników żąda od właścicieli gorzelni w Nieszawie wypłaty pieniędzy za dostarczone zboże. Gospodarze od kilku miesięcy nie mogą doczekać się na przelewy, a szefowie firmy twierdzą, że gorzelnia zmaga się z kłopotami finansowymi i proponują swoim wierzycielom udziały w przedsiębiorstwie.
Rolnikom wydłużono najpierw terminy wypłat, potem okazało się, że pieniędzy w ogóle nie będzie. Gorzelnia jest im winna od kilku do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Tam jest niecałe 48 czy niecałe 50 tysięcy. Nie oddacie moich pieniążków, oddajcie mi te zboże, które dałem. I nie mam do was pretensji. Nie ma zboża, nie ma spirytusu, gdzie to jest? To było przemyślane, że to ma być paść, to musi paść, żeby ktoś się obłowił.
Właściciele firmy twierdzą, że zapaści finansowej winne są źle trafione inwestycje. Pieniądze spółki ulokowano w nowej linii technologicznej, która jednak zamiast przynosić zyski, powiększała tylko straty gorzelni. Teraz nie ma pieniędzy na spłatę wierzycieli, więc właściciele proponują rolnikom przejęcie majątku.
Rolnicy wchodzą jako udziałowcy firmy. My jesteśmy w stanie, ja mówię tu w imieniu własnym i mojej rodziny, oddać 100% udziałów państwu, polskim rolnikom.
Majątek spółki to blisko 60 milionów złotych, jednak wszystkie długi gorzelni wynoszą już ponad 40 milionów. Dlatego tylko część największych wierzycieli firmy zgadza się na przejęcie udziałów.
Udziały państwa Chmielewskich zostałyby rozdzielone między poszczególnych wierzycieli i w ten sposób zostalibyśmy właścicielami tej firmy. Co prawda z długami.
Na przejęcie majątku potrzebna jest zgoda większości rolników. Gospodarze na razie zastanawiają się jednak, czy sprawę kierować do prokuratury, czy zgodzić się na spłatę długów udziałami gorzelni.